Z racji tego, że jestem najprzystojniejszym, najzabawniejszym, najbardziej inteligentnym, najmądrzejszym i co najważniejsze, najlepszym freakiem w przestworzach, postanowiłem, że dzisiaj powyjaśniam paru z***ów w taki sposób, jak inni by się po prostu bali i nie mieli jajec do tego. Inne friki muszą poczekać, ponieważ ten kanał jest stworzony dla frików, filmy są w kolejce, więc dzisiaj zobaczymy, co się dzieje na YouTubie i powyjaśniam parę farmazonów, z***ów, dzi*** też się znajdzie. Zobaczymy, co i jak trzeba zrobić.
M J przesyła trzy złote.
Szybkie trzy statementy o największej polskiej dziwki, największej polskiej dziwki, która napisała na początku, że co jeżeli ja jestem projektem mojej Wojtka, a co jeżeli nie jesteś prostytutką?
Ta a to weź wal.
Fagata, musisz się z tym pogodzić, jesteś zwykłą k***ą. Szczerze, gdybym plunął na ciebie, to byłaby to dla ciebie nagroda. Wyruchała cię połowa Warszawy. Dlaczego druga połowka się nie wyruchała? Po prostu kur... dziła ciebie. Dajesz kur... temu, kto, to, kto popadnie i ty nie masz prawa głosu. Musisz się z tym pogodzić. Po tym, co robisz, wybrałaś pieniądze ponad moralność i to już robi z ciebie największą k***ę. Chciałabym być w ciąży. Myślę, że Lizak jest w stanie zrobić ci dziecko, tylko musi najpierw k***a sam nie być dzieckiem. Myślę, że dziecko byłoby szczęśliwe, gdyby zobaczyło historię, jaką matka tworzy w internecie. A wiesz, dzisiaj obciągnąłem takiemu czarnemu. A wiesz, wczoraj spijam śmietanę na OnlyFansie. No dla mnie jest to przerażające, że młode dziewczyny, bo ty masz fanki. Jesteś inspiracją i idolką dla młodych dziewczyn. I teraz robi się
Ogólnie podobno za tym kanałem stoi Boxdel, ale nie wiem, czy jest to prawdą. Natomiast jeżeli chodzi o jakby jakość nagrania, montaż i tak dalej, to widać, że uległ dużej zmianie, więc możliwe, że faktycznie tak jest. A ciekawe też, jak to się finalnie na Boxdelu odbije, jak gdzieś tam parę, paru osobom się mocniej oberwie, bo tłumaczenie na zasadzie, ty, ale to przecież stary, stary, ale ja, ja nie kazałem komuś czegoś mówić, raczej nie zdałoby egzaminu.
normalne powoli, właśnie dzięki takiej d***ce jak ty, że się kurwisz. Bo tak, Lizak mówił na jakimś live'ie, gdzie był ten kurwa zniszczony, jak on ma przybysz. Przybysz właśnie Sigma i on mówił, że jak można mieć dziewczynę, która ma OnlyFansa. To Lizak powiedział, że ty przecież całkiem nagich zdjęć nie dodajesz, prawda? Dodajesz kurwa filmy, jak spijesz kurwa śmietanę, jak rozdzierasz ci p***o. Podsumowując, i nie chcę cię teraz obrazić, ja mówię prawdę, byłaby to krzywda dla dziecka, jeżeli poszłaby do szkoły i by zobaczyła, co się dzieje. Sex working, prawda? Pozdrawiam starego. No ale
Znaczy ja w jakimś sensie się zgadzam akurat z tym stanowiskiem, zresztą sami wiecie, że prezentowałem powiedzmy troszeczkę zbliżone w odniesieniu do dziewczyn, które czerpią korzyści materialne z seksualności samej. Ja też nie potrafię sobie wyobrazić, jak można się spotykać z dziewczyną, która ma OnlyFansa, ale jeżeli komuś to odpowiada, to spoko. Tak samo nie wyobrażam sobie, żebym spotykał się z dziewczyną, która waży dwieście kilo, ale niektórych to podnieca, więc, yy, więc luz. Ale no dla mnie jest to obrzydliwe, nie?
sex working kiedyś w sumie też był modny. Mamy na przykład matkę pewnego polskiego freak fightera. Nigdy nie ruchałem się z Malikiem ani z Józefem. Powiem tak, jestem w stanie uwierzyć, że Fagata nie rucha się ani z Malikiem, ani z Józefem. Tak samo ja jestem naturalny i nigdy nie brałem żadnych środków dopingujących. A jeżeli to prawda, brawo Malik i Józef, właśnie dołączyliście do dziesięć procent mężczyzn, którzy nie włożyli członka w Fagatę. Gratuluję, też się do tego zaliczam, chociaż miałem propozycję od Fagaty, aby ją wyjechać.
A co do Labrygasa? Labrygas, kutas, trans to nie transport. Zapamiętaj teraz na zawsze. Ja wchodząc do oktagonu udowodniłem, że w ciągu jednej sekundy mogę pokonać dwóch gitów, nie dostając żadnego obrażenia i nie zadając żadnego ciosu. Ty nie zrobiłeś ani grosza. Załęcki nie zrobił ani grosza na walce ze mną. Ty jesteś trochę w gorszej sytuacji, bo przejmujesz się tym, że dostałeś karę minus pięćdziesiąt procent gaży. Tylko zapomniałeś, że twoja garza wynosi zero, a minus pięćdziesiąt procent zera Labryga to ty, czyli zero. Nie dość, że magicznie wyleczyłem kontuzję tobie, Denisowi Załęckiemu, również
Ja, Denis Labryga. Strzela kolano, staję i walczę.
pogodziłem was i również pogodziłem nad ojca i syna. Dawid Załęcki też magicznie, jak odszedł z narożnika od Denisa Załęckiego, zaczął biec. Bardzo się cieszę, że pokazałeś prawdziwą twarz, wyzywając dziennikarzy.
Chłopie, leżałeś...
Właśnie do tego, do tego pojedynku.
Ja mówię, ja mówię, ja mówię teraz.
Także cieszę się, że Family Friendly Labryga, który mógł zarabiać naprawdę miliony, już nagrywał z lekcji filmiki. I z milionów myślę, że zacznie zarabiać tysiące, a
Tylko też po niektórych to widać. Ja od początku wam mówiłem, że od Labrygi czuć ściemę. Taki dobry chłopak z bloków, który przewartościował życie. Ściema. Kurwa, to było czuć. I tylko na niektórych konferencjach gdzieś tam czasami puszczały mu nerwy i pokazywał, że jednak środowisko pewne nie jest mu obce, nie?
niedługo z tysięcy setki, a z setek wylądujesz w pierdlu. No a jeżeli chodzi o Bagietę, gość, który nie rozumie gry.
Ja nie wiedziałem, że Olejnik doleci, bo ja po prostu zobaczyłem, mówię, mam przestrzeń, doskoczę. No ale już mnie ochrona tego, nie? No i w tym momencie Olejnik go chwycił, nie?
No i kur... ja mam na to odpowiadać.
Jak wygrasz, to zawalczysz z Natanem na gali, tak?
Tak, ale z drugiej strony ci powiem, że i dobrze, że go nie uderzyłem. A wiesz dlaczego?
No ma walkę za tydzień, stary.
Nie wie, jak bije.
<laughs> Nie wie jak bije.
No i kur... się nie dowiem, jak bijesz, bo nawet mnie nie dosięgniesz kur... ręką. Boję się face to face'a mojego, jeżeli chodzi o Bagietę i Kapelę. Pierwszy raz wejdzie Natan, bo mi się kur... będzie chciało na siłę cokolwiek robić, tym bardziej, że oni nie będą mi odpowiadać na pytania. On jest kur... naturalnie głupi. Ja nie mam kur... co ja mam powiedzieć. On jest naturalnie głupi. <laughs> Ale co? Dlaczego jestem głupi? Dostał kąska Fame. Co robi Fame? Daje mi szeligę teraz na dwudziestkę. Dostał kąska diament Cloud. Co robi Cloud? Daje mi kur... Denisa, Labrygę i Denisa Załęckiego. Co zrobił kur... Prime? Dał mi kapelę, Bagietę i olejnika. I to ja jestem pierdolnięty.
Ale widzisz, Bagieta, podrapałeś go. Cały chłopak podrapany wyszedł.
Ale to nie ja.
Myślałem, że mnie Bagieta podrapał. Czy on mi nic nie zrobił? Ja pierdolę, Szpaku, Macias, jakieś bify. Puszczę kawałek, zobaczę, co to jest, bo naprawdę nie mam pojęcia, co to jest.
Pozwólcie, że nie będziemy słuchać już dłużej tego fragmentu utworu muzycznego. Mam nadzieję, że Macias wyjdzie z narkotyków, ponieważ widzę, że jest naprawdę ciężko. W hotelu zażegnaliśmy konflikt wojenny, ale jak to w ogóle było? Pewna osoba, której ksywki nie będę wymieniać, bo nie będę go promował, posiała plotkę, że ja przepraszałem, płakałem, nagrywali mnie, jak to robiłem, dlatego proszę o te nagrania, żebyście tak jakby udostępnili, bo w końcu dopadli mnie ludzie, których obrażałem, coś w tym stylu. Słuchajcie, miałem beef z Maciasem, trochę taki, można powiedzieć, fałszywy beef pod tym względem, że zacząłem obrażać Maciasa przez to, że nabrałem się na jego fake konto, które mnie obraziło i myślałem, że jest to on. Co podtrzymuję, że jakby w walce pokazał się jakie p*** i myślę, że bym go zgasił kurnięciem, ale właśnie ziomki Maciasa na saunie do mnie podbiły i mówiły w dupę, rucham cię, wypierdolę. Ja powiedziałem, że kur... kim wy jesteście i sobie poszli, nie? Jak wychodziłem z sauny, to powiedzieli, że nie wyjdę z sauny i czekają na mnie na zewnątrz z jakimiś tam ziomkami.
Radek Z przesyła pięć złotych.
No to odpaliłem telefon i zadzwoniłem po pewnych ludzi, aby
Gospel nawijał tak piętnaście lat temu.
A w ogóle zauważyłem, że Macias teraz stał się bardzo łatwym celem, jeżeli chodzi o jakieś bify publiczne, bo Macias stał się strasznie nielubiany. Mam wrażenie, że White Widow jakiś czas temu mieli olbrzymi, pojebany fanbase, a w ostatnim czasie właśnie wręcz przeciwnie, są nielubiani. Ale nie wiem, z czego to wynika, nie? Bo jakby nie znam historii do końca ich grupy, znam tylko gdzieś tam ich twórczość. No to osobiście nie jest dla mnie rap, który mi siada. Yy, chociaż mają jeden kawałek, który ma spoko styl, taki gangsta kawałek Rip Von King, coś takiego, to, to mi akurat siada, bo tam jest taka, taka fajna agresja oddana na tracku. Eripe kiedyś w takich swoich pierwszych, pierwszych piosenkach właśnie na tym bazował, że on w bardzo taki agresywny sposób rapował. Potem, potem zmienił troszeczkę sposób nawijki i to takie mocne wkurwienie zamienił na przyspieszenia, które były dużo gorsze. Starał się być bardziej, powiedzmy, techniczny w tym rapie. Okazało się, że no jednak na tym wkurwieniu jak bazował wychodziło dużo lepiej. Rip King Von, no dobra, no jeden chuj. Ja nie wiem, co to jest, kurwa, ten King Von jebany. Aha, to jest raper jak coś. Z całym szacunkiem, ale to dobrze o mnie świadczy, że... Albo chuj zresztą, nie powiem. Nie znam raperów ze Stanów Zjednoczonych.
po prostu przyjechali i grzecznie powiedzieli: panowie, coś wam się pomyliło w główce, że będziecie coś takiego robili, nie?
Znaczy znam, ale nie wszystkich.
No to oni zadzwonili do Maciasa, ja powiedziałem o chuj, że jak chce ze mną rozmawiać, to niech przyjdzie na żywo i ze mną porozmawia. No i to jest jakiś śmieszny beef, z całym szacunkiem do nich, dlatego mam ten beef. Słuchajcie, news odcinka. Właśnie dowiedziałem się, że Tomek Olejnik zlikował harmonogram Fame M M A dwadzieścia. Tomek postanowił, że sprzeda się za koszulkę i tatuaż i chciał wszystko sprzedać za
<laughs> A tak ja śmieszny było jak sam skurwysyn, tak szczerze.
Pisał z jakimś randomem na Instagramie o tym. Dobra, już piszę do szefa, na pewno się zgodzi, bo mówił o tym, zaraz się odezwę. Jak rzuci dziesięć ka, to mogę. Wyjątkowo na Fame dwadzieścia w lutym, na walce z Wardęgą mu też. Dodać, ale no, teraz deal trzeba szybko było. Pewnie Tomkowi brakuje na k***.
Sesja dziesiątego teraz i na sto procent Wardęga, tak, ok, tysiąc procent, dziesięć ka. I wysłał screena. Hej Tomek, przesyłam harmonogram działań do Fame dwadzieścia. dziesiątego stycznia sesja zdjęciowa, piętnastego stycznia start komunikacji, piątego lutego konferencja Fame dwadzieścia, dziewiątego lutego Media Day, dziesiątego lutego gala Fame dwadzieścia.
<laughs> Kurwa, ten olejnik jest totalnym królem, przysięgam, nie? Kurwysyn wysłał wszystkie informacje o nadchodzącej gali po to, żeby dostać dziesięć tysięcy za reklamę, a właściwie próbować wyżebrać dziesięć tysięcy za reklamę, bo tam nawet propozycja finansowa nie padła. Siema, możemy się zareklamować na Prime? No możecie, ale jak chcecie, możecie kupić jeszcze mnie na Fejmie. Jeszcze wszystko jest tajemnicą, ale będę walczył i tam zasięgi są więcej warte. Dacie dychę?
C J przesyła dwa złote i szesnaście
Wywiad z Don Kasjo.
Trzy razy w ciągu jednego wywiadu go zaatakowali, czaisz?
groszy. Dziwi.
Widziałem to wszystko, sam byłem zdziwiony.
A no tak, tu byłeś.
A to nie musi. Oj, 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 tu się dzieje grubo.
Kto by pomyślał, że spacyfikuje go kurwa Jaś Kapela, Bagieta czy Olejnik.
Kasjo, z całym szacunkiem, ale co ty pierdolisz? Jak mnie Olejnik, Bagieta i Kapela spacyfikowali? Ja się położyłem specjalnie. Alanik z Sequento, Wampir Lizak. Ja pierdolę, będę się nad tym trochę męczył. Tak patrzę, Lizak z wampirem coś poddymiają, no to sprawdzam, czy Sequento też próbuje, a ten wrzuca stypiarskie porównania Lizaka z psem. <laughs> Nie, śmieszny jest ten akurat mem Lizaka z psem. Najwięksi zadymiarze we frikach, ale w sumie ich lubię, pomimo wszystko. Czyli Pasternak i Lizak dodali, jak idą kur... z Wilanów, ła! Z nożem, emotki, bo trzeba mieć walkę. Kur... dwa na dwa w Cloudzie. Z tego co wiem, Cloud nie jest zainteresowany tą walką i raczej tej walki nie będzie. Wolałbym zobaczyć, jak nagrywa Lizak storkę i mówi Alan twoją. Wycenzurujcie, bo mnie Alan zabije. Nie jest to nic legendarnego moim zdaniem.
Dlaczego tak mocno ruszyłeś na Natana?
Za to wszystko, co on gadał na tej konferencji na mój temat.
Ale my się kurwa Olejnik lubimy. Co to p***dalasz? Na Instagramie mówiłeś, że jestem w twojej federacji.
Mam dla ciebie informację, mianowicie jesteś teraz na moim podwórku. Pierwsza zasada jest taka, że jeżeli chcesz zawalczyć z Kapelą i Bagietą, musisz mnie pokonać. Nie bądź takim lamusem.
Okej, mówisz, że ty jesteś ikoną, gwiazdą tej federacji Prima, to powiem ci tak, pomyliłeś się. Przyszła gwiazda na wypożyczenie, wyjebała k***a z widowni kogoś.
Bardzo bym prosił, aby go wyprowadzili.
I nie muszę cię pytać k***a o zgodę ciebie, nie muszę cię pokonywać, bo to, że cię pokonał, każdy wie, z całą sympatią do ciebie. Mógłbym z tobą zawalczyć, ale po tym, co powiedziałeś, udowodnię ci, że ja mam władzę, bo były rozmowy, żebym z tobą najpierw walczył. Za bardzo się poczułeś i muszę cię troszkę utemperować.
Jak oceniasz jego osobę?
Nie oceniam, no wariat. <laughs> Do flik, kurwa.
Okej, wariat mnie prawie zmotywował do pewnych rzeczy, aby powiedzieć, ale powiedziałeś freak, czyli jest okej.
A następny frik przyszedł zrobić pieniądze, no w dziwny sposób. Moim zdaniem, bo to jest tam jest jego, kurczę.
Ej, przepraszam, bo nie chcę się mieszać w takie rzeczy, ale Soroką, mówisz, że pieniądze w dziwny sposób, bo idę do freaków i robię performance, robię show i wyjaśniam ludzi. A powiedz, w jaki ty sposób chciałeś zarobić pieniądze i dlaczego siedziałeś, skoro oceniasz, że ktoś w dziwny sposób zarabia pieniądze.
Spina Magicala z Nitro. Magical napisał po swoim ogłoszeniu na Klaucie, tweeta: jak na przygłupa to masz coś ze wzrokiem, skoro stwierdzasz, że byłem brudny w oktagonie na prezentacji. Muszę cię rozczarować. Wszystko, co ubrałem do kostiumu, było nowe, natomiast śmierdziało to od ciebie na Clout jeden w szatni i nikt nie chciał nawet do ciebie podejść. Dwubroda świnią z rączkami jak patyki. Magical spiął się z Nitrem, bo go wyzwał do walki, Nitro chciał za dużo kasy, czy coś w tym stylu, potem mówił, że za brudny, takie nudne pierdolenie. Nikt by nie chciał zobaczyć walki Magical z Nitro.
Nikt by walki z Magical z Nitro? Kurwa, no nie wiem. Ja uważam, że walka Magicala z Nitro byłaby ciekawa pod tym kątem, że byłyby jakieś medialne yy, wjazdy na siebie, które mogłyby być dosyć interesujące. Pod kątem medialnym uważam, że walka Magicala z Nitra, z Nitro byłaby ciekawsza niż walka Wardęgi z Nitro, natomiast walka Wardęgi z Nitro byłaby ciekawsza stricte w samym oktagonie, dla mnie na przykład osobiście. Ale myślę, że to do, ani do jednej, ani do drugiej walki nie dojdzie, a przynajmniej tak mi się wydaje. I bardzo się dziwię osobiście Sergiuszowi, że z Wardęgą nie wyszedł dotychczas. Ale nie chciał, to nie wyszedł, nie?
Jeżeli chodzi o Daniela Magicala, to leak tygodnia. To Magical zawalczy na Klaucie i mogę wam powiedzieć, że prawdopodobnie z najprzystojniejszym, najbardziej inteligentnym freakiem, który jest największą gwiazdą aktualnie.
Czyli z nim. No dobra, nie?